Cześć, tu Ania po godzinach. Dzisiaj sobie zainstalujemy na wersję Minecraft jeden kropka dziesięć kropka dwa moda, który się nazywa Not Enough Items, czyli w skrócie N E I, i dodaje nam, y, dodaje nam możliwość y, y, pobierania sobie, y, sobie y, itemów y, z, y, z właśnie tego Not Enough Items, jak również pozwala nam na to, żebyśmy nie musieli pamiętać, jak się kraftuje różne rzeczy, bo pokazuje nam receptury, pozwala nam zmieniać y, niektóre ustawienia y, gry, na przykład y, można sobie włączyć y, dzień, noc, zmienić sobie y, s-, grę z, z, z survival na y, creative, no i takie tam różne jeszcze inne rzeczy. No i co trzeba zrobić? Trzeba pobrać aż cztery pliki z internetu. Zanim pobierzemy, przypomnę, że na stronie w w w kropka ania p g kropka p l znajdziecie całą listę modów, których instalację już pokazywałam w serii Pomocne Tuty. I możecie sobie tę listę filtrować według wersji Minecraft albo według kategorii, albo alfabetycznie i po kliknięciu w link przy nazwie moda, który Was interesuje, zostaniecie od razu przeniesieni do odpowiedniego filmiku na moim kanale na YouTube. Także zapraszam na w w w kropka ania p g kropka p l, oczywiście do sekcji Pomocne Tuty. A teraz sobie pobierzemy i Not Enough Items pobiera się z takiej strony. Oczywiście link będzie w opisie do filmiku. Po wejściu na stronę jesteśmy na stronie do pobierania właśnie, y, modów, y, ChickenBones, takiego właśnie, takiej twórczyni, to jest chyba kobieta z tego co kojarzę. No i, no i tutaj na tej stronie, jeżeli nie ma tutaj wybranej wersji jeden dziesięć dwa, to sobie wśród wszystkich wersji wybieramy jeden dziesięć dwa. No i tutaj są, y, pliki ostatnie. Ostatnie z możliwych. Jeżeli byłoby tutaj rekomendowane, to byśmy brali rekomendowane, ale nie ma rekomendowanych, zatem bierzemy ostatnie. No i co bierzemy? Bierzemy trzy pliki stąd. Bierzemy Chicken Code Core, Code Chicken Core, bierzemy Code Chicken Lib i bierzemy Not Enough Items. Czyli klikamy tutaj przy Code Chicken Core, klikamy na Universal i pobieramy. Potem klikamy przy Code Chicken Lib na Universal i pobieramy. No i przy Not Enough Items klikamy na Universal i pobieramy. Jak już pobierzemy te trzy pliki, przechodzimy na kolejną stronę, do której link jest również w opisie do filmiku. I jak widzicie, jest to mod Just Enough Items.
który działa mniej więcej tak samo i który jest potrzebny do tego, żeby działał Not Enough Items. No i tutaj mm, z tej strony pobieramy sobie, pobieramy sobie, patrzymy, oczywiście wyszukujemy w wersji Minecraft jeden dziesięć dwa i pobieramy najświeższy. Najświeższy z literką R. Czyli klikamy tutaj na strzałeczkę i stąd pobieramy. Oczywiście jeżeli ktoś już ma ten, tego moda, no to nie musi pobierać, tylko sprawdźcie, czy macie najświeższą, yy, yy, najświeższy plik aktualizacyjny, bo jak widzicie, mod dosyć yy, ma, często się aktualizuje. Także po prostu yy, najświeższy sobie pobierzcie. Ok, jak już mamy pobrany, możemy zainstalować. No i do zainstalowania tego moda, oprócz tych wszystkich czterech plików, które pobraliśmy, są nam jeszcze potrzebne minimum Launcher Minecraft i Forge na wersję jeden dziesięć dwa. Jeżeli jeszcze nie macie zainstalowanego Forge'a na wersję jeden dziesięć dwa, to dowiecie się, jak to zrobić w filmiku Pomocne Tuty dziewięćset pięć, a jeżeli macie wersję non premium Minecrafta i nie macie launchera, to dowiecie się, skąd go pobrać i jak zainstalować w filmiku Pomocne Tuty sześćset trzydzieści sześć. Potem wróćcie do filmiku dziewięćset pięć i zainstalujcie Forge'a na wersję jeden dziesięć dwa. I uwaga, w filmiku dziewięćset pięć ja instaluję Forge'a z końcówką dwa tysiące sześć, ale wy pobierzcie i zainstalujcie, tak samo jak pokazuję w filmiku, wersję rekomendowaną. W momencie, kiedy nagrywam ten filmik, wersja rekomendowana ma numer końcówki dwa tysiące jedenaście i właśnie na taką wersję będę instalować tego moda. Ok, co musimy zrobić, żeby zainstalować te wszystkie cztery pliki? Otóż musimy wejść do folderu procent appdata procent przez roaming. Musimy znaleźć folder kropka minecraft, w którym już mamy zainstalowanego Forge'a na wersję jeden dziesięć dwa i ten folder kropka minecraft musimy sobie gdzieś skopiować, żeby mieć do czego wrócić w razie gdyby się nie udała instalacja. Pamiętajcie o kopiowaniu tego foldera przed każdą zmianą. Ok, jak mamy skopiowane, to instalujemy. No i co robimy? Wchodzimy do folderu kropka minecraft, wchodzimy do folderu mods i przerzucamy nasze wszystkie pobrane pliki do folderu mods. Przerzucamy not enough items, przerzucamy kod chicken lib, przerzucamy kod chicken core i przerzucamy jej. Jeżeli, tak jak ja, już macie jej, no to oczywiście nie musicie tego robić, ale sprawdźcie, czy macie tę y, najświeższą wersję. Także ja tutaj już nie wrzucam jej, ponieważ już to mam, ten sam właśnie plik. Y, ale jeżeli wy nie macie, to musicie sobie to tutaj również wrzucić do folderu mods. Ok, jak już mamy te wszystkie cztery pliki w folderze mods, zamykamy, jest zainstalowane, uruchamiamy launcher I czekamy, aż się nam tutaj wszystko pootwiera. Tak jak wspomniałam, mam wybrany profil z Forge'em z końcówką dwa tysiące jedenaście. Klikamy Play i czekamy, aż nam się uruchomi strona z logo Mojanga, a potem strona startowa. Czekamy, czekamy sobie tak grzecznie, nic nie robiąc, nic nie mówiąc. Tutaj się pojawi zaraz strona z logo Mojanga. Tu logo Mojanga, tu, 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 tu. O, jest. No i tutaj Forge pokazuje nam tak obrazowo, że instaluje wszystkie pliki potrzebne właśnie do tego, żeby działać sobie z modami. Musimy odczekać jeszcze wszystkie czerwone paski nam się tutaj yy, zakończa się pobierania i tak dalej, i tak dalej, także chwilę to zawsze trwa. Stuku, puku, stuku, o, i już nam, nam się otworzyła strona startowa. Wchodzimy w mods i tutaj mamy Not Enough Items, mamy kod Chicken Core, kod Chicken Lib się y, zrobiła w innej, y, w innym folderze, zatem tutaj nie występuje. Just Enough Items. Gotowe. Wchodzimy w tryb jednoosobowy i gramy w naszym wybranym świecie. I zaraz nam się pojawi świat. Światku, pojaw się. No jest. Jest nasz światek. Nic tu się na nim nie zmieniło. Wchodzimy oczywiście w E jak ekwipunek. No i tutaj mamy jej. Tu jest, gdy klikniemy tutaj, to wchodzimy w config do jej. Tutaj możemy sobie zaznaczyć, że możemy pobierać itemy, czyli true, albo nie pobierać, czyli false. My sobie zaznaczymy pobierać, gotowe. No i tutaj mamy coś takiego jak opcje, ponieważ jak widzicie, tutaj nie widać w ogóle N E I. Zatem wchodzimy w opcje, wchodzimy w globalne, wchodzimy w ekwipunek, N E I włączone, tryb recept, tryb użytku, tryb oszukiwania. Tryb oszukiwania, czyli, czyli, czyli cheatowanie. I tutaj zaznaczamy, odznaczamy prawym kliknięciem myszy.
I teraz wychodzimy stąd przez Escape i już mamy tutaj wszystko, co z N E I jest. Tutaj jak klikniemy, to nam się pokazują bloki. Jeżeli byśmy mieli jakieś inne mody, yy, załadowane, yy, zainstalowane, no to tutaj byśmy mieli więcej, yy, modów na przykład. Yy, Ok, no i cóż, i tutaj jeżeli chodzi o jej, yy, to oczywiście mamy tutaj zaznaczony ten yy, tryb cheat mode, czyli możemy sobie pobierać, czyli jak klikniemy prawym przycis-, yy, tfu, lewym przyciskiem myszy na blok trawy, to nam się pobierze cały stack, jeżeli prawym, to jedna sztuka, a żeby z kolei, y, zobaczyć receptury, receptury, jak się coś robi, no to żeby stworzyć szybę, to trzymam nad tym strzałkę, klikam R jak robak, no i pokazuje nam się receptura. Y, Ok, wychodzimy stąd, no a jeżeli chodzi o N E I, no to mamy tutaj takie opcje właśnie, że możemy sobie zrobić noc. O, mamy noc. Możemy sobie zrobić tryb creative. Mamy od razu, jesteśmy w trybie creative i możemy sobie latać. Możemy sobie z powrotem dzień zrobić. No i cóż, i mamy tutaj, y, możemy sobie też zrobić i tak dalej. Y, zróbmy sobie z powrotem. Ej, nie ten. Ten. Teraz jesteśmy w trybie survival, czyli przetrwania. Y, ok, i teraz cóż, to mnie zawsze to bardzo lubiłam, czyli przyciąganie przedmiotów. Jeżeli sobie wyrzucę mój kilofek i on sobie tam jest, no to wtedy y, on sobie tam może pięć minut być i zniknie. A z kolei jeżeli sobie włączę tutaj przyciąganie, to od razu mi się przyciągnie. Także co wyrzucę, to przyleci do mnie z powrotem. Ok, no i tak w zasadzie to tyle, jeżeli chodzi o N E I. Jak widzicie, działa, to ja kończę. Tam jeszcze gdzieś są jakieś takie opcje. <clears throat> Były gdzieś kiedyś, nie pamiętam teraz gdzie właśnie, jak to się szuka, że, że można sobie enchantować itemy, także myślę, że sami do tego już dojdziecie. To ja kończę, a wy piszcie w komentarzach, jakie jeszcze chcecie poradniki. Oglądajcie wszystkie moje serie, wchodźcie na stronę społeczności na Facebooku, wchodźcie na stronę aniapg kropka p l, no i oczywiście łapkujcie i subskrybujcie kanał. Także tymczasem trzymajcie się, pa pa!
L L L L L L L.